Środek tygodnia, Małgorzata Małkowska, witam Państwa i zapraszam. Moim Państwa gościem jest dzisiaj Dariusz Kwaśniewski, nowy starosta bolesławiecki. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Mamy wiosnę, piękną pogodę. Z Pańskiego profilu na jednym z portali społecznościowych y, można wyczytać i zobaczyć, że przemierza Pan dosyć dużo kilometrów rowerem. Ile? Tygodniowo?
To zależy od pory roku. W tym roku mieliśmy genialną zimę. pierwszego, czwartego i szóstego stycznia jeździliśmy. W okresie zimowym, kiedy jest niezbyt ciepło, pięćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów, taka jedna wycieczka mniej więcej to jest. Natomiast w sezonie letnim, wiosennym więcej, więcej. To zależy, dokąd jedziemy. Jeśli na przykład zaczynamy wycieczkę w Saksonii, w Görlitz, a dojeżdżamy do nas, to to jest nawet sto kilkadziesiąt kilometrów. Nie jest to wyczyn. Po drodze się zatrzymujemy, robimy zdjęcia. Ja generalnie staram się jeździć po powiecie. Bo jeśli mówię, że nasz powiat to jest borowy raj rowerowy, to nie jestem tylko teoretykiem. Nie jestem osobą, która o tym mówi, że tak jest. Jest genialny, jest przepiękny, są lasy, jest mnóstwo takich miejsc, o istnieniu których nie miałem pojęcia. Więc jest nasz grupka, powołałem nieformalny powiatowy team rowerowy i nie dość, że jeżdżę, podziwiam i propaguję bory, to mam też fantastyczną diagnozę stanu dróg powiatowych. Więc łączę przyjemne z pożytecznym.
No właśnie. Bo pańskie wycieczki to głównie drogi i bezdroża powiatu bolesławieckiego.
Tak.
Czy jakieś refleksje na temat stanu tych dróg?
Powiem tak, stan tych dróg jest coraz lepszy. Wiadomo, że Państwo się nie oczekują ode mnie, że powiem, że jest kiepsko, ale naprawdę jest coraz lepszy, ponieważ my mamy dużo bardzo dobrych inwestycji drogowych. Naszą słabszą stroną jest, choć nie słabą bardzo, bieżące utrzymanie dróg. Więc tutaj po prostu mam diagnozę super. Dzwonię w poniedziałek do kierownika zarządu dróg i mówię, między Kraśnikiem Dolnym a Nową Wsią Kraśnicką, dwieście metrów przed A cztery jest dziura, popraw-, niemożliwe. Po prawej stronie mówię, Romek, tak, jechałem wczoraj i rzeczywiście troszeczkę to tak może i brzmi żartobliwie, ale wszystko widzę, gdzie piach, gdzie dziury, a gdzie jest bardzo, bardzo dobrze i prawda jest taka, że tam, gdzie już była inwestycja, jest super.
Czyli co, są szybsze interwencje, nawet dzięki tym wycieczkom?
Są szybsze interwencje. Rower pomaga.
A do Nowogrodźca nie boi się Pan wjeżdżać, bo tam są trochę, z tego co się Co można słyszeć?
A z której, a z której strony, pani redaktor Nowogrodźca?
Gorsze, gorsza współpraca z burmistrzem.
Tak? Nie, no współpraca z burmistrzem do tej pory układała się nie najlepiej. Chciałbym powiedzieć, że w tej chwili jest dobrze. Co prawda razem nie złożyliśmy się, jak to jest w zwyczaju u nas w powiecie, że z gminami składamy się najczęściej pół na pół na to, żeby zrobić inwestycję drogową. No z Nowogrodźcem w tym roku nie zrobiliśmy, ale nie zrobiliśmy też z gminą Bolesławiec, tak zwaną wiejską, i z miastem. Tutaj robimy drogi sami i za swoje pieniądze, ale są wójtowie, którzy dokładają pieniądze potężne, nawet jeśli my nie możemy drugie tyle dołożyć. No jeśli prawie trzy miliony złotych w tym roku na drogi powiatowe w gminie Warta Bolesławiecka dał wójt, bo go na to stać i uważa, że to jest ważne, to to jest super. W Nowogrodźcu nie jest tak źle. My sukcesywnie Nowogrodziec zrobimy w kierunku Milikowa. Po tym, gdy zostałem starostą, spotkałem się z wszystkimi włodarzami gmin i rozmawiałem też z burmistrzem Relichem. Była to najdłuższa rozmowa. I myśmy sobie wszystko powiedzieli, zrobiliśmy sobie takie małe rezumé, taką ewaluację, czyli taką ocenę tego, jak było do tej pory, z wnioskami na przyszłość. Twierdzę, że te relacje będą dobre i będą jeszcze lepsze.
Czyli wraz z nowym starostą lepsza współpraca, jest taka szansa?
Natomiast
I z burmistrzem Relichem, i z miastem.
myślę, że tak. No, każdy nowy człowiek ma nowe pomysły. Ja na przykład nie mam jakichś tam, nie pamiętam urazów z przeszłości, ponieważ ja się nie zajmowałem drogami do tej pory, będąc etatowym członkiem zarządu, chociaż pani wie, że pracuję w powiecie szesnaście lat, a siedem lat byłem etatowym członkiem zarządu, takim, takim drugim zastępcą y, ówczesnego starosty Przybylskiego, ale drogami się nie zajmowałem. Teraz drogi podlegają wicestaroście nadal, ale jako starosta i przewodniczący zarządu powiatu mam prawo do tego, żeby się interesować wszystkim. Więc twierdzę, że będzie inaczej niż do tej pory. Więcej czasu poświęcimy na to, żeby coś fajnego razem robić. Nie będziemy natomiast pamiętać o tym, co kiedyś nas poróżniło. Były takie sytuacje, ale idziemy do przodu.
Właśnie, był Pan etatowym członkiem zarządu, teraz tego etatowego członka brak. Czy to znaczy, że nowy starosta, Pan, będzie musiał więcej pracować?
E, trudno mi powiedzieć, czy więcej pracuję niż e, poprzedni starosta.
Wtedy była jeszcze jedna osoba.
Wtedy była jeszcze jedna osoba. My rzeczywiście robimy to, co we trójkę robiliśmy we dwóch. Mhm. Ja bardzo dużo pracuję. E, jest mi o tyle łatwiej, że nie zasiadam w różnych gremiach ogólnopolskich. Pan obecny marszałek Przybylski był człowiekiem zaangażowanym w wiele inicjatyw ponadpowiatowych. I to było dla powiatu dobre, bo też tam zawsze można coś uszczknąć, czy jak to się mówi potocznie załatwić dla powiatu. Natomiast ja przede wszystkim i w tej chwili, w tych pierwszych tygodniach, dwóch miesiącach koncentruję się na tym, co się dzieje tu i teraz i radzimy sobie. To nie jest tak, że nagle ten etatowy członek zarządu przestał być potrzebny w ogóle. Ale ja radnym, którzy mnie wybierali, tuż przed głosowaniem powiedziałem jedną rzecz i chciałbym teraz, korzystając z Państwa, z możliwości, jakie daje mi ten wywiad, powtórzyć pewną myśl.
Ten etatowy członek zarządu, ten drugi zastępca starosty naprawdę może się przydać. I ja twierdzę, że do tego pomysłu być może trzeba będzie wrócić po wyborach, które będą w listopadzie. Bo proszę pani, to jest człowiek, który nieźle zarabia, tak? Ja jako etatowy członek zarządu zarabiałem sześć dwieście chyba na rękę. To jest dużo. Ale chciałbym zwrócić uwagę, że ktoś piastując taką funkcję, będąc prezydentem, zastępcą prezydenta, czy etatowym członkiem zarządu, czyli zastępcą starosty, nie pracuje tak naprawdę osiem godzin. osiem, dziesięć, dwanaście, różnie to bywa.
Nawet w weekend na rowerze.
Nawet w weekend na rowerze, a nawet w weekend jeżdżąc na tak zwane imprezy. Mogłoby się wydawać, że to jest impreza, tak? Ale jeśli ja się spotykam z organizacją pozarządową, z kołem gospodyń wiejskich, to nie tylko po to, żeby zjeść ciastko i wypić wspólnie herbatę, ale żeby porozmawiać o tym, w jaki sposób możemy umożliwić naszym mieszka- mieszkańcom realizację swoich pasji, celów, zadań. Więc uwaga, nie ma w tej chwili etatowego, ale to jest ktoś, jeśli ten ktoś będzie robotny i dobrze przygotowany do pełnienia tej funkcji, to on na siebie zarobi. Zarobi. Ja kiedyś pokazywałem, no, jeśli napisałem sam, sam z pomocą naczelnik pani Ali Krzyszczak we dwójkę, tak, projekt za dwa miliony złotych, to ten etatowy człowiek, członek zarządu nie zarobi, tak? Nie, mieszkańcy nie muszą wydać na jego pensję dwóch milionów złotych, tylko pięćset tysięcy przez tę kadencję. To się opłaci. Przyszły starosta i przyszły zarząd powinien raz jeszcze się zastanowić, czy do tego pomysłu nie wrócić, bo przed nami walka o nowe pieniądze unijne w latach czternaście dwadzieścia, a ona tak naprawdę zacznie się na wiosnę przyszłego roku.
Dobrze.
We dwójkę będzie troszeczkę trudniej niż w trójkę, choć ja osobiście decyzji jeszcze nie podjąłem. Trzeba się zastanowić.
To jest, to jest na razie przyszłością, a zajmijmy się na razie teraźniejszością. To jest ostatni rok kadencji, służy raczej finalizowaniu różnych zadań. Czy mimo to stawia sobie Pan jakieś nowe wyzwania?
Oczywiście tak.
Co to może być?
My, ponieważ pracowałem w, w starostwie, pracuję w powiecie od początku, a zajmowałem się między innymi pozyskiwaniem środków unijnych, więc wszystkie nasze te zadania unijne jakoś się już kończą.
Co to będzie?
Co jest ważne i co musimy skończyć, to się skończy na przełomie tego roku. Budowa siedziby starostwa. Wiele osób nam zarzuca, że sobie chcemy wybudować pałac, złote klamki, jakieś takie rzeczy. To nie jest, drodzy Państwo, prawda. To będzie bardzo skromny, choć funkcjonalny budynek, siedziba starostwa, przecież, którą budujemy naprawdę dla mieszkańców w doskonałej lokalizacji. Między jednym a drugim dworcem, P K S u a P K P, obok urzędu gminy, zaraz przy ratuszu. Osoby niepełnosprawne się tam dostaną, komunikacja będzie na parterze.
I wyprowadzicie się ze Zwycięstwa, z ulicy Zwycięstwa, gdzie jest najdalej.
Wyprowadzimy się ze zwycięstwa i wyprowadzimy się z trzech górnych pięter wieżowca, za które to piętra płacimy dwadzieścia tysięcy miesięcznie. Przecież to miastu, przecież to, że my jesteśmy gdzieś tam, to to nie jest tak, że nie kosztuje. A my tam się wszyscy sprowadzimy. Tak zwana władza zostanie w Okrąglaku, wszystkie wydziały obsługowe będą tam. Więc jeśli pani pyta, co kończymy, to to jest taki priorytet priorytetów. Natomiast mam oczywiście pomysł na powiat na przyszłe lata. Trzy najważniejsze kwestie.
Trzy najważniejsze obszary aktywności powiatu. Po pierwsze, szpital, blok operacyjny.
No bo to się jednoznacznie kojarzy mieszkańcom z powiatem. Powiat to szpital, służba zdrowia.
Tak, powiat. Ja, ja, ja potrafię o powiecie powiedzieć w czterech przymiotnikach, cztery określenia, więc zacznę od drugiego. Powiat ma być bezpieczny, czyli dobre drogi i dobry, przyjazny, profesjonalny szpital. A jeśli nie przebudujemy, jeśli nie zmodernizujemy bloku operacyjnego, to funkcjonowania, funkcjonowanie szpitala w Bolesławcu w naszym powiecie będzie zagrożone. To jest pierwsza myśl.
Czy już są jakieś działania?
Tak, są już pierwsze działania. My się przymierzamy do powstających dokumentów, według których dzielone będą pieniądze unijne. I jeśli ja bardzo rzadko, ale jednak wczoraj jadę na przykład do Urzędu Marszałkowskiego i nie w świetle kamer, ale w gabinetach, w których powinienem być, spotykam się z moimi kolegami. Nie ma tu, to nie jest kwestia prywaty, tak, ale my się wszyscy znamy, bo robię w tym biznesie szesnasty rok, to właśnie rozmawiamy o szpitalu, o szkole specjalnej. To jest honorowe zobowiązanie.
No właśnie, bo o szkole specjalnej jest dosyć cicho, a tam jest też wiele do zrobienia.
Nie jest cicho. Jest bardzo, bardzo dużo rzeczy.
Medialnie.
Znaczy medialnie to jest wtedy, jak przyjdzie jakiś dziennikarz, tak, przyprowadzi jakąś nieszczęśliwą mamę, która mi nawrzuca przed kamerą, a też tak było, że jej dziecko ma kiepskie warunki. Walę się w klatę i mówię tak, tylko że, drodzy Państwo, my ten budynek zmodernizowaliśmy na tyle, na ile się dało. Tam nie było jakiejś ciepłej wody, tak? Tam nie było podjazdów, tam nie było windy. Myśmy wszystko to, co mogliśmy zrobić, zrobiliśmy, ale to nie jest docelowa szkoła specjalna, więc drugim priorytetem jest szkoła specjalna i proszę mi wierzyć, że podejmujemy, podjęliśmy już działania, żeby móc ją przy pomocy unijnych pieniędzy. Jak ich nie będzie, to będzie bardzo ciężko wybudować i ona ma być wybudowana, zupełnie nowy budynek przy szpitalu, od strony ulicy y, Zwycięstwa.
Zupełnie nowy budynek.
W tym celu udało się po dwóch latach różnych przepychanek poprosić Radę Miasta i Prezydenta, żeby zmienił na przykład plany zagospodarowania przestrzennego w taki sposób, które umożliwią nam realizację tych strategicznych celów powiatu, bo miasto i powiat powinny się spierać, bo mieszkaniec nie musi wiedzieć, że ta droga jest powiatowa, to miejska, tak?
Mieszkańcy nie wiedzą tego najczęściej.
My, my dostajemy pieniądze, moja wypłata to są, to jest pochodna podatków mieszkańców, prezydenta też i wójta. Nie mówmy, która droga jest jaka, tylko spowodujmy, żeby one nie były dziurawe i były bezpieczne. Więc drugi cel, szkoła specjalna. Trzeci, nie Bolesławiec, ale jednak to jest słynny znowuż most w Świętoszowie. Jest tam taki most, z którym sobie trzeba poradzić.
On w tej chwili jest modernizowany, on jest bezpieczny, ale trzeba będzie go kiedyś zbudować na nowo. To jest w ogóle niesamowity most, bo on stoi trochę w powiecie bolesławieckim i w województwie dolnośląskim, a trochę w powiecie żagańskim i województwie lubuskim, co nam mnóstwo urzędniczych problemów nam robi, mnóstwo problemów ta sytuacja, ale sobie z tym też poradzimy. Trzy rzeczy, ja tych rzeczy mam w głowie szesnaście. Ja je zgłosiłem wstępnie do różnych dokumentów unijnych. Ale te trzy, o tych trzech mówię, bo one są symboliczne. Szpital, szkoła, drogi.
A jest jakiś pomysł na szpital, aby wyjść z tych długów, mimo że w tamtym roku szpital wypracował jakiś zysk, dalej tonie w długach?
Bardzo duży zysk. Nie zgadzam się z tezą, że szpital tonie w, w długach. Siedem lat temu, prawie osiem lat temu, szpital miał tych długów dwa razy tyle. Uwaga, w tej chwili ma około piętnastu milionów, czternaście z hakiem, z czego pięć w stosunku do powiatu. Gdybyśmy te długi umorzyli, to dług szpitala spada poniżej dziesięciu milionów, z około trzydziestu. On nie tonie w długach. I gdybyśmy wzięli jakieś szpitale powiatowe porównywalnej większości, wielkości, przepraszam, to by się okazało, że sytuacja naszego nie jest zła. Nasz powiat wypracowuje zysk, jeśli tak można powiedzieć. Oczywiście ten zysk jest inwesto-, inwestowany w szpital. W roku dwa tysiące trzynastym to było dwa dziewięćset, a bez tak zwanych zysków specjalnych dwa miliony trzysta tysięcy. On przynosi zysk, czyli my nie dokładamy do szpitala od tych siedmiu lat. Więc nie to nie w długach, jego sytuacja jest stabilna, on się modernizuje, jest informatyzowany, jest stermomodernizowany, więc koszty jego prowadzenia będą mniejsze i jest S O R. Teraz pracujemy nad tym, żeby ludzie zaczęli o nim lepiej mówić. To jest ciągle słabość, słabość, chociaż to jest oczywiste, bo jak dziewięć osób wyjdzie ze szpitala zadowolonych, to nie mówią o tym w rynku, ale fajny był lekarz i pielęgniarka. Ale jak ktoś przyjdzie jeden niezadowolony, to mówi o tym głośno i to jest normalne, tak? Bo jak człowiek idzie do szpitala, to jest smutny, boi się, że umrze, jest chory, martwi się o swoją mamę i najbliższych, więc mówi o tym głośno. Musimy spowodować, żeby o naszym szpitalu zaczęto mówić tak, jak on na to zasługuje. Nie tonie w długach, wychodzi na prostą, zarządzany jest naprawdę dobrze, trzeba go wspierać.
A blok operacyjny kiedy ma szansę powstać?
Niby powinien do, dwa, do dwa tysiące szesnastego roku.
szesnastego.
Ja myślę, że znowu nam przedłużą troszeczkę yy, tę datę. To jest problem nie tylko naszego szpitala, więc teraz na przykład starostowie w ramach konwentu powiatu województwa dolnośląskiego stworzyliśmy takie lobby, żeby zabukować w pieniądzach unijnych województwa środki, które pozwolą zrobić porządek z blokami operacyjnymi nie w Bolesławcu, ale na Dolnym Śląsku. Bo zawsze powtarzałem i mówię dalej, że razem można więcej, a działania systemowe Są mądrzejsze niż jakieś takie pojedyncze akcje. Więc jestem przekonany, że wypracujemy taki model, który załatwi sprawę nie tylko w naszym szpitalu, ale we wszystkich szpitalach tego typu.
Czy czuje Pan wsparcie ze strony marszałka?
Tak, czuję wsparcie ze strony marszałka. Oczywiście marszałek wspierać musi wszystkie trzydzieści powiatów. Nawet się śmiejemy, że jakby nas wsparł tak jak wszystkich innych, to mogą powiedzieć, że robimy to po koleżeńsku, tak? Albo że mamy jakieś fory. Nie jest przecież tajemnicą, że pracowaliśmy razem z panem Cezarym Przybylskim od początku. I on był szefem moim przez te lata. Jako wicestarosta, jako starosta znamy się jak łyse konie. Dopracowaliśmy się takiego modelu współpracy, że potrafiliśmy powiedzieć sobie prawdę. Nieraz sekretarka mówiła, że drzwi między sekretariatem a pokojem starosty powinny być lepiej wyciszone. Natomiast współpracujemy. Te wszystkie pomysły, które przekazuję marszałkowi, są mu znane. Więc to zwiększa szansę, no są mu znane, bo był starostą tyle lat, więc to zwiększa naszą szansę na ich realizację.
A obejmując funkcję starosty, czuł Pan, że to będzie ewolucja podjętych działań, czy może jakaś mała rewolucja?
Ewolucja, zdecydowanie ewolucja, bo tak, rewolucji nie można było zrobić, bo proszę zwrócić uwagę, że starosta nie rządzi powiatem sam. To nie jest tak jak prezydent, burmistrz, wójt. Oni stanowią organ władzy wykonawczej jednoosobowy, a w, za-, w powiecie każdym rządzi pięć osób, bo to jest zarząd, więc myśmy musieli wszystkie te priorytetowe cele razem ustalić. Jeśli mamy...
Czyli Pan czuje się współtwórcą tych zadań priorytetowych.
Oczywiście, no przecież ja je, ja je współtworzyłem, tak? Ja odpowiadałem za potężną działkę, między innymi za edukację, połowa budżetu, więc i inwestycje, i wszystkie działania na co dzień były dogadywane, więc nie ma tutaj żadnej rewolucji. Jest trochę ewolucji, co musiało być, bo jak jest nowy, to nowy chce poukładać po swojemu. Więc ja na przykład w tej chwili przygotowuję kilka zmian w starostwie. I nie dlatego, jak mnie pytają podchwytliwie zaraz dziennikarze, to co znaczy, że było źle? Nie, ale było troszkę inaczej. Więc chcę zrobić pewne rzeczy, które mieszkańcy zauważą i powinno być im lepiej, przyjaźniej i szybciej załatwić sprawę w starostwie. Ale to nie jest rewolucja. To jest ewolucja, to jest dopinanie pewnych pomysłów, o których gadaliśmy od jakiegoś czasu.
A jeszcze wróćmy na moment do dróg, kiedy mieszkańcy doczekają się ulicy Staszica wyremontowanej, bo ona łączy miasto z bardzo dużym osiedlem, tam mieszka mnóstwo ludzi, a ta droga jest ciągle jedną z najgorszych.
Yy, powiem tak, to jest chyba jedna z dwóch najgorszych, czy w najbardziej kiepskim stanie dróg powiatowych w mieście. Mam tę świadomość. Wczoraj spotkałem się, wczoraj czy przedwczoraj z prezydentem i y, rzuciłem mu na odchodne, słuchaj, może jeszcze by nam się udało w tym roku. I nie tylko dlatego, że wybory. Znaleźć tam, znaleźć tam po dwieście tysięcy i zrobić porządek ze Staszica jeszcze w tym roku.
Wyborców setki, jak nie tysiące.
Myśmy się zastanawiali, czy nie zrobić Staszica w tym roku. Ale mieliśmy dwie ulice, rozważaliśmy. Podgórna albo Staszica. Podgórna jest krótsza, ale Podgórna to jest stara obwodnica miasta. Ona łączy drogi wojewódzkie. Ponieważ zrobiliśmy ten ciąg z miastem razem, Bielska, Asnyka Bielska, Tyrankiewiczów, to chcielibyśmy jeszcze połączyć Zygmunta Augusta ze skrzyżowaniem Jeleniogórska Komuny Karola Miarki i dlatego zdecydowaliśmy, że to będzie w tym roku Podgórna. Na razie na więcej pieniędzy nie mamy.
Staszica dwa tysiące piętnaście?
dwa piętnaście, ale uwaga, zarząd robi wszystko, żeby zrobić Staszica jeszcze w tym roku. A jeśli propozycja, którą złożymy prezydentowi i Radzie Miasta, spróbujmy Staszica zrobić jeszcze w tym roku. Uwaga, Staszica od Średnicówki, czyli od Wróblewskiego Cieszkowskiego do Granicznej. Ten fragment jest najgorszy, bo y, Staszica od Góralskiej, przepraszam, do Granicznej jest zrobiona, czyli trzeba zrobić od Średnicówki do Góralskiej. Jakby się miasto dołożyło, to szansa, że zrobimy Staszica w tym roku jeszcze będzie większa. Jeśli nie znajdziemy odpowiednich pieniędzy, dwa piętnaście Staszica robimy, bo trochę wstyd, że tak ważna ulica jest w takim stanie, ale po prostu wszystkiego naraz się zrobić nie da.
Może dzięki tej lepszej współpracy się uda.
Może dzięki tej lepszej współpracy się uda, ale jak nie będzie współpracy, to i tak sobie z tym poradzimy. Bo ja cały czas powtarzam, to nie chodzi o to, żeby oni nam coś dawali. Powiat ma swoje pieniądze, swoje zadania i łaski yy, niczyjej <laughs> nie potrzebujemy. Natomiast współpraca może być fajna. Raz my pomożemy gminie jednej, a innym razem gmina pomoże nam.
Bo i sprawa jest wspólna, prawda?
To sprawa jest wspólna, bo mieszkańcy ulicy Staszica nie muszą wiedzieć, czy to jest miejska droga, czy, czy powiatowa. Tak?
I większość nie wie.
Konstytucji trzeciego maja to już jest miejska na przykład.
Już zupełnie krótko na koniec, czego życzyć staroście, któremu pozostało niecałe osiem tysięcy, osiem <laughs> miesięcy do końca kadencji.
Miesięcy. Dwie odpowiedzi. Po pierwsze, żeby udało się staroście, czyli mnie, tak, żeby udało się mnie, Darkowi Kwaśniewskiemu i zarządowi, któremu przewodzę, spowodować, żeby powiat stał się przyjazny, czyli urzędnicy muszą pamiętać, że nasi mieszkańcy są dla nas pracodawcami. Pracodawcami, nie tylko klientami. O petencie już nie ma mowy. Powiat ma być przyjazny, powiat bezpieczny, już o tym mówiłem. Drogi i szpital. Powiat ma dawać szansę na indywidualny rozwój każdego z mieszkańców. To jest edukacja. To są najlepsze szkoły w województwie. To są świetne szkoły zawodowe. Wreszcie współpraca z, ze stowarzyszeniami, to jest M D E K, żebyśmy mogli rozwijać swoje pa- pasje i wreszcie powiat ma być atrakcyjny, żeby przyjechali tu turyści i zostawili swoje pieniądze. Stąd ten rower, stąd te bory, stąd to nie tylko gadanie, że jest atrakcyjny. Ja przemierzam Dwa i pół, trzy tysiące kilometra, kilometrów przejadę w tym sezonie i będę na portalu społecznościowym, nazwy nie wymienię, znanym, mówił, powiat jest genialny, ja pokazuję, tak, pokazuję te fotki.
Znanym.
I drugie, czego życzyć mnie? Żeby mieszkańcy docenili te szesnaście lat pracy, ostatnie cztery lata i ostatnie osiem miesięcy i zaufali nam, bo będziemy się starali o to, aby powiatem dalej zarządzać, choćby dlatego, że mamy pomysły na te priorytetowe zadania trzy i na te szesnaście, nad którymi już pracujemy. Ja wiem, co to ma być, inni być może nie wiedzą, dlatego zrobię wszystko, żebyśmy dalej kierowali powiatem. I życzę sobie tego, żeby mieszkańcy nam to umożliwili.
A ja tymczasem życzę udanej pogody w weekend. Dziękuję za rozmowę.
osiemdziesiąt kilometrów robimy w niedzielę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu.